Są takie imprezy, nie wiem, urodziny na przykład, nie wiem, urodziny jakichś polityków, i które nie są nagrywane, nie ma zdjęć tabloidów i tak dalej. No i tam są wszyscy politycy z każdej opcji, powiedziałabym. Przyjęcia u pana prezydenta, które, Andrzeja Dudy, które były organizowane, no to też tam się pojawił Radosław Sikorski na przykład, który żartował z prawicowymi politykami. Był Władysław Kosiniak-Kamysz, był Tomasz Siemoniak. Naprawdę politycy się wcale tak nie nienawidzą, jak się ludziom wydaje. Mam wrażenie, że oni bardzo chcą przenieść te emocje, które oni tak trochę odgrywają na ludzi i później właśnie gdzieś na tych bazarkach czy gdzieś tam ludzie się o nich zabijają, a oni tak naprawdę doskonale wiedzą, co robią. Przecież ta polaryzacja, która trwa i tak naprawdę w październiku 2025 roku, czyli za kilka miesięcy, minie 20 lat od albo popisu, w takim sensie rządzi albo Platforma, albo PiS. W 2005 roku rządziło PiS, później Platforma i tak to cały czas trwa. Oni jakby żyją z tej udawanej trochę nienawiści.